Wyprostuj proszę lewą nogę, a prawe kolano przytul do klatki piersiowej. Ok, delikatnie przybliżasz i teraz przytrzymując kolano, zwróć uwagę na prostą nogę, która ma jak najmocniej leżeć na podłodze. Staraj się doprostować swoje biodra i otworzyć lewe biodro właśnie. Okay? Spróbuj teraz przenieść troszkę kolano bardziej pod pachę, czyli lekko je otwieramy i przyciągamy w kierunku pod pachę. Staraj się nie robić tego bardzo siłowo i cały czas pilnować, żeby ta prosta noga zostawała na podłodze. Okay? Oddychaj naturalnie, nie wstrzymuj oddechu. Świetnie. Spróbuj teraz prawą ręką chwycić prawe kolano, lewą rękę przenieść na bok i otworzyć delikatnie biodro. Staraj się, żeby Twój lewy kolec biodrowy, czyli ta kość, którą mamy z przodu, był skierowany do sufitu. Okay? Staramy się nie rotować całego biodra, nie rotować miednicy, tylko trzymać ją stabilnie. Ok, możesz zamienić rękę na nodze, przenieść kolano na przeciwną stronę i teraz otworzyć prawe ramię na podłogę i pomyśl o tym, że nie chcesz sięgać kolanem do podłogi, tylko chcesz zostawić pośladek jak najmocniej na ziemi. Okay? I delikatnie przyciągasz, czując mniej więcej w tym miejscu delikatne rozciąganie.
Tak.
Świetnie. Spróbuj docisnąć pośladek mocniej do podłogi. Tam nawet nie ma za dużego ruchu, ale Twoje wyobrażenie o tym daje troszeczkę inne odczucie w ciele.
Mhm.
Świetnie. Weź wdech i z kolejnym wydechem jeszcze raz otwórz kolano na zewnątrz, zamień rękę, przypilnuj swoje biodro. Tutaj musisz uaktywnić trochę brzuch, żeby przytrzymał Twoją miednicę. Weź wdech i z kolejnym wydechem przenieś kolano z powrotem na lewą stronę i teraz już możesz przenieść je zupełnie na drugą stronę i położyć kolano na podłodze. Okay? Spróbuj jeszcze bardziej się skręcić spokojnie. Świetnie. Spójrz proszę za prawą ręką i oddychaj. Spróbuj pomyśleć, że Twój kręgosłup z wdechem się mocno wydłuża, a z wydechem, kiedy zaciskasz delikatnie żebra do wewnątrz, Twoje ciało jeszcze bardziej się rotuje. Poczuj, że z wydechem ta rotacja jest rzeczywiście trochę większa.
Weź jeszcze jeden wdech i z wydechem wróć z kolanem do klatki piersiowej, przytul. I mamy drugą stronę. Zamień proszę nogi. Kolano do klatki piersiowej, przytul. Wydłuż prostą nogę, otwórz biodro.